Film Sprawiedliwość dla Siergieja porusza drażliwą kwestię walki tytułowego bohatera ze skorumpowanym systemem politycznym współczesnej Rosji. Przekonajmy się, co na ten temat sądzą widzowie.
Czy warto być odważnym i narażać się władzy, by walczyć o sprawiedliwość?
Nieważne, jaką cenę płaci się za bycie odważnym, trzeba to robić.
W teorii tak, w praktyce chyba jest to bardzo trudne.
Uważam, że jak najbardziej trzeba być odważnym, chociaż to wymaga zaryzykowania.
Uważam, że warto, natomiast być może łatwo mi to mówić w sytuacji, w której nie żyję w świecie, w którym są takie zagrożenia.
Jest takie powiedzenie, że kropla drąży skałę, no być może takie przypadki już uświadomią większej liczbie ludzi, ile jeszcze jest do zrobienia, żeby ta sytuacja no, uległa no, choćby minimalnej poprawie.
Dla redakcji Domysły po projekcji filmu Sprawiedliwość dla Siergieja sondę przeprowadziły Anna Markowska
I Izabela Cabaj.